Za mną! Marsz!
Niż na zachodzie Europy. Jeszcze w czasie I wojny światowej walki na froncie wschodnim zupełnie różniły się od tego, co działo się na granicy francusko-niemieckiej. Tam na długie miesiące, na długie lata żołnierze zapadli w okopy. Tam niejednokrotnie linia frontu w ciągu miesięcy przesuwała się zaledwie o kilkaset metrów. Tutaj, na froncie wschodnim, tutaj na obszarze o wielkich przestrzeniach, to właśnie manewr, to właśnie wykorzystanie kawalerii było tym, co niejednokrotnie mogło przesądzić o powodzeniu lub niepowodzeniu operacji wojskowych. Tak było w okresie I wojny światowej i tak było również tego pamiętnego lata 1920 roku, kiedy przyszło nam zmierzyć się z podchodzącymi pod Warszawę jednostkami Armii Czerwonej. Strat, jakie zostały poniesione przez żołnierzy Piątej Armii Wojska Polskiego w dniach 14 i 15 sierpnia 1920 roku, generał Władysław Sikorski nakazał swoim żołnierzom przejść do natarcia. Natarcie to rozpoczyna się rankiem 16 sierpnia.
Nasze oddziały piechoty, oddziały w dużej mierze ochotnicze, wspierane są przez dwa operujące z rejonu twierdzy modlińskiej pociągi pancerne Kaniów oraz Wilk. Broń pancerna w tamtych czasach znajdowała się jeszcze na bardzo początkowej fazie rozwoju. Jednakże w okresie wojny polsko-bolszewickiej zarówno czołgi, jak i właśnie pociągi pancerne naznaczyły swoją obecność podczas walk. I zapału. I to właśnie ten zapał, wiara w zwycięstwo miała być tą podstawą, która miała przesądzić o polskim zwycięstwie.